Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, nazywam się Emil Bajorek. Witam i zapraszam do oglądnięcia pierwszego odcinka z serii Krakonik mówi o kopcach krakowskich. Wprawdzie nieco wcześniej nagrałem i upubliczniłem już nagranie, filmik poświęcony kopcu Wandy. Tym niemniej po tamtym filmie pojawiło się kilka komentarzy z prośbą o wytłumaczenie, ile to tak naprawdę mamy w Krakowie kopców. Bo nie dla wszystkich z Państwa było jasne, dlaczego powiedziałem, że 8. Rzeczywiście jest to dość niejasne, bowiem mgliste jest dość pojęcie i niejasne odnośnie tego, co nazywamy kopcem, a co już nie. Jeżeli bowiem za kopiec uznalibyśmy wszystkie usypiska wykonane ręką człowieka, no to takich kopców w Krakowie mielibyśmy całe mnóstwo. Kopce parkowe, kopce w założeniach dworskich, kopce ogrodowe, górki w parku. Przecież to są wszystko kopce z tej najszerszej definicji, a więc usypane ręką człowieka. Trzeba więc przyjąć jakieś bardziej ścisłe kryteria. Sporo osób mówi, że kopców w Krakowie mamy 4 i wymienia wówczas kopce Kraka, Wandy, Kościuszki i Piłsudskiego. Jest to prawda, ale tylko jeżeli przyjmiemy takie dość dziwne założenie, powiedziałbym, mianowicie, że za kopiec uznamy usypisko, które ma powiedzmy co najmniej 10 metrów wysokości. Przyznają Państwo, że byłoby to dość dziwne. Częściej więc mówi się, że kopców mamy 5, dokłada się jeszcze bowiem kopiec Jana Pawła II. Ja natomiast uznaję jeszcze wszystkie kurhany, a także taki symboliczny kopiec na mogile zbiorowej Ukraińców na cmentarzu Rakowickim w Krakowie. Historycznie natomiast mieliśmy tych kopców zdecydowanie więcej, ale może po kolei. Zacznijmy, proszę Państwa, od tych kopców, które istnieją. Ja oczywiście każdemu z tych istniejących kopców poświęcę osobny materiał, ale tylko tak sobie teraz prześledźmy, proszę Państwa, te kopce istniejące. A więc mamy kopiec Kraka. Jest on uważany za najstarszą budowlę miasta Krakowa. Miał zostać usypany w VII wieku, przynajmniej tak by wynikało z niedokładnych zresztą badań archeologicznych prowadzonych w VII wieku naszej ery. Ale tak jak mówię, tym kopcem zajmiemy się bardziej szczegółowo nieco później. Dodam tylko teraz, że znajduje się on na prawym brzegu Wisły, tam gdzie pod koniec XVIII wieku założono miasto Podgórze, dzisiaj już część Krakowa, a ma on być legendarnym grobem księcia Kraka.
Kopiec pochodzący z podobnego okresu znajdziemy w dawnej podkrakowskiej wsi Mogiła, dzisiaj na terenie Nowej Huty, a więc jak najbardziej również w Krakowie. Również i on jest datowany najczęściej na VII wiek naszej ery, aczkolwiek pojawiają się informacje sugerujące, że może on być znacznie starszy, podobnie zresztą jak kopiec Kraka. Kopcu Wandy poświęciłem ten mój drugi filmik, który tak naprawdę nagrałem jako pierwszy, więc proszę się nie zdziwić, że tam witam w pierwszym filmiku. Nagrałem go jako pierwszy. No cóż, czasami tak bywa, że pierwszy film staje się drugim. Podobnie było, pamiętamy, z Gwiezdnymi Wojnami, gdzie pierwsza część nagle stała się częścią czwartą. Do tych dwóch starożytnych mogił w XIX wieku dołączył kopiec Kościuszki, który przez pewien czas był najwyższym kopcem w Polsce, mając ponad 30 metrów wysokości. Usypany w okresie zaborów, a tak naprawdę w okresie, kiedy Kraków był częścią Rzeczypospolitej Krakowskiej, Wolnego Miasta Kraków, a więc takiego częściowo przynajmniej niezależnego państewka, będącego jednak pod kontrolą w znacznej mierze Austriaków. Ten kopiec był najwyższym kopcem w Polsce przez około 100 lat, ale w okresie międzywojennym, w latach 30. prześcignął go inny krakowski kopiec, mianowicie kopiec marszałka Józefa Piłsudskiego na Sowińcu, kilka wzgórz dalej od kopca Kościuszki, położonego z kolei na wzgórzu Świętej Bronisławy. Kopiec znajduje się w samym środku Lasu Wolskiego, mimo że jest najwyższym kopcem w Polsce, 35 metrów wysokości, to oferuje trochę gorsze widoki niż kopiec Kościuszki, a nawet niż kopiec Kraka. Wynika to z tego, że jest położony w lesie, stosunkowo z dala od centrum miasta. Ale nie są to jedyne krakowskie kopce. To są te cztery oczywiście najbardziej popularne, ale w 1997 na Zakrzówku, na terenie klasztoru Zmartwychwstańców został usypany taki niewielki, 7-metrowej wysokości kopiec Jana Pawła II na pamiątkę pielgrzymki Ojca Świętego do Ojczyzny, która miała miejsce właśnie w czerwcu 1997 roku. Stosunkowo niewielki i jest on wierną kopią kopca Kościuszki w Olkuszu, bo w Olkuszu również kopiec Kościuszki mamy. Niestety dzisiaj kopiec Jana Pawła II jest troszeczkę zaniedbany, ale myślę, że temu tematowi poświęcimy osobny filmik. Następny krakowski kopiec, tak zwany, to są wszystko nazwy nieoficjalne, używane od wieków przez okolicznych mieszkańców, kopiec Lutrów, kopiec Ariański bądź Arianka, to kopiec na cmentarzu kalwińskim w Łuczanowicach, dzisiaj na terenie Nowej Huty, usypany w 1787 roku, a stanowiący właśnie kurhan, a więc kopiec mogilny, kopiec mogiłę.
Na pamiątkę właśnie Kalwinów, którzy byli chowani wcześniej w takiej krypcie grobowej w kaplicy przy dworze w Łuczanowicach, natomiast w 1787 sarkofag został przeniesiony właśnie na cmentarz kalwiński. Kopcowi Lutrów w Łuczanowicach, stosunkowo mało znanemu krakowskiemu kopcowi, poświęcam osobny film. Jest to trzecia część mojej przygody z filmami poświęconymi krakowskim kopcom. Kolejny kopiec znajdziemy na cmentarzu Rakowickim i tak jak wspomniałem, jest on wprawdzie kopcem położonym na faktycznie mogiłach, na kwaterze Ukraińców, którzy ginęli przede wszystkim od epidemii w latach 1919-1921 w obozie jenieckim na Dąbiu. Natomiast sam kopiec jest symboliczny, w związku z tym takim typowym kurhanem nie jest, ale jak najbardziej za kurhan możemy go uznać. Kolejny krakowski kopiec, już ósmy, bowiem no, już mówiliśmy o kopcach Kraka, Wandy, Kościuszki, Piłsudskiego, Jana Pawła II w Łuczanowicach, kopiec Ukraińców siódmy. No i ostatnim, ósmym krakowskim kopcem jest kopiec w Kobierzynie, proszę Państwa, na bardzo blisko skrzyżowania ulicy Kobierzyńskiej i Lubostroń. Jest tam cmentarz choleryczny, na którym usypano w 1873, czyli właśnie wtedy, kiedy zakładano ten cmentarz, na pamiątkę mieszkańców przede wszystkim Kobierzyna, ale także okolicznych miejscowości, którzy marli w wyniku epidemii cholery. W tymże właśnie 1873 roku nadsypano taki około 3-metrowej wysokości kopiec i ja go uznaję za ósmy i ostatni spośród tych istniejących krakowskich kopców. Temat naszego spotkania dzisiejszego to jednak kopce krakowskie istniejące i nieistniejące, więc teraz może warto byłoby się skoncentrować chwilkę na tych kopcach, które nam już nie istnieją, które po dzień dzisiejszy nie przetrwały. Najstarsze znajdowały się najprawdopodobniej, bo tego nie jesteśmy pewni, wokół kopca Kraka. Miało tam istnieć cmentarzysko kurhanowe z co najmniej 46 innymi kopcami. One są widoczne na dwóch mapach z XVII i XVIII wieku. Pisał o tej sprawie nawet National Geographic w listopadzie 2001 roku. Tym niemniej badacze tutaj nie mają pewności, czy te kopce w ogóle proszę Państwa, istniały. Czy przypadkiem nie są to jakieś inne rzeczy zaznaczone na mapie? W każdym razie byłby to obszar dość rozległy, bo jak sobie kiedyś mierzyłem za pomocą linijki, ekierki, kątomierza i tak dalej, porównując właśnie jedną z tamtych map, którą znalazłem w internecie, z współczesnymi planami Krakowa, no to mi wyszło, że te kopce byłyby zlokalizowane tak mniej więcej od Ronda Matecznego aż po Nowy Cmentarz Podgórski, z największym nasileniem tych kurhanów w rejonie dzisiejszej Alei pod Kopcem. Ale tak jak mówię, pewności nie mamy, czy rzeczywiście te kopce w ogóle istniały. Badacze nie są co do tego przekonani. Tym niemniej, gdyby to była prawda, no to kolejne 46 kopców, prawda, na terenie Krakowa w przeszłości by się znajdowało. Najsłynniejszy z nieistniejących kopców krakowskich to kopiec Esterki, położony na terenie dawnego Ogrodu Królewskiego w Łobzowie, przy dawnym Pałacu Królewskim. Dzisiaj po wielu przebudowach ten gmach stanowi siedzibę Politechniki Krakowskiej, jest zlokalizowany przy ulicy Podchorążych naprzeciwko Uniwersytetu Pedagogicznego, ale tych reliktów królewskiej rezydencji tam mało co się zachowało, bo obiekt był no, wielokrotnie przebudowywany. Tym niemniej kopcu Esterki poświęcę osobne nasze spotkanie. Dodam tylko, że częściowo on został zniszczony jeszcze w latach 20. podczas zakładania szczelnicy wojskowej, natomiast całkowicie splantowany w latach 60. podczas budowy stadionu WKS Wawel. Tym niemniej mniej więcej da się zlokalizować miejsce, w którym ten kopiec legendarny miał się znajdować. Kopiec faktycznie istniejący, ale legendarny w znaczeniu osnuty legendami, bowiem miała tam zostać pochowana ta legendarna Esterka, Żydówka, w której podkochiwał się nasz król Kazimierz Wielki. Niestety ten kopiec nie przetrwał. Jakich był rozmiarów? Prawdopodobnie miał kilka metrów wysokości, tak maksymalnie do 10. Ale nie były to jedyne kopce istniejące na terenie dzisiejszego Krakowa. Wiemy, że w Bieńczycach istniał taki niewysoki kopiec z krzyżem na szczycie, obok rosła lipa, ale on został zniszczony jakoś w latach 30. przy poszerzaniu lotniska jeszcze. Opowiadam na ten temat nieco więcej przy okazji naszego trzeciego spotkania poświęconego właśnie kopcowi w Łuczanowicach. Na terenie dzisiejszej Nowej Huty oprócz kopca Bieńczyckiego istniał jeszcze jeden i to, co ciekawe, też w Mogile, a więc podobnie jak kopiec Wandy, ale w innej lokalizacji, dokładnie naprzeciwko klasztoru cystersów w Mogile istniał kopczyk Powstańców 1863 roku, wspomniany jeszcze w książkowym przewodniku po Krakowie w roku 1957. Jeszcze wtedy, proszę Państwa, ten kopiec istniał. No i wreszcie mieliśmy także trzy kopce Strzygoni. Strzygoń, no to określenie męskie na strzygę, czyli tę taką postać, zjawę mityczną, która miała sobie fruwać, latać, no taki upiór jakby. Strzyga była rodzaju żeńskiego, strzygoń rodzaju męskiego. I Seweryn Udziela, wybitny krakowski, polski etnograf, zanotował na początku XX wieku przy okazji wędrowania po Tyńcu, że na granicy, tam gdzie się schodzą pastwiska Tyńca, Kostrza i Skotnik, czyli gdzieś w rejonie dzisiejszej autostrady A4, miały się znajdować jeszcze wtedy, na początku XX wieku, trzy takie tajemnicze kopce, kopce Strzygoni. Prawdopodobnie były to po prostu kopce graniczne na styku tych trzech wsi, no ale mieszkańcy uważali, że to są kopce Strzygoni. Podobno kiedyś pomiędzy taką leśną drogą, dzisiejsza ulica Obrony Tyńca, pomiędzy Tyńcem a Podgórkami Tynieckimi, miało tą drogą, zwłaszcza nocami, latać mnóstwo strzygoni i w końcu chłopi zasadzili się na tych strzygoni, złapali trzech, zakopali w ziemi, no i usypali nad ich mogiłą takie właśnie kopce. Ostatni kopiec z tych nieistniejących, o których chciałbym jeszcze Państwu wspomnieć, to kopiec, który był zlokalizowany w centrum Krakowa, mianowicie na samych Plantach. Zobaczmy sobie miejsce, w którym on się znajdował. Dzisiaj tam stoi obelisk ku czci Floriana Straszewskiego, jednego z założycieli Plant. Natomiast kopiec został tam usypany w roku 1822 na pamiątkę założenia Plant. Ale szybko, ponieważ to były czasy Rzeczypospolitej Krakowskiej, czyli wolnego miasta Krakowa, to szybko krakowianie ochrzcili ten kopiec mianem kopca Wolnego Miasta Krakowa. Sprzyjał temu także biało-niebieskie flagi, a więc symbol naszego miasta właśnie od czasów Rzeczypospolitej Krakowskiej, które na tym kopcu wisiały. W 1846 Wolne Miasto Kraków zostało zlikwidowane i tutaj różne są daty podawane odnośnie likwidacji tego kopca. Jedni podają, że stało się to jeszcze w latach 40. wieku XIX, inni mówią, że nieco później, że kopiec istniał jeszcze do lat, proszę Państwa, 70. wieku XIX. Ale temu kopcowi również poświęcimy sobie osobny filmik, albo przynajmniej jego fragment. Ja już tymczasem powoli z Państwem będę się żegnał. Ja przepraszam, to moje pierwsze nagranie z domu, w związku z tym wiem, że to określenie jest takie nieco, to oświetlenie jest takie nieco trupie, w związku z tym serdecznie Państwa Za to przepraszam. Może jakoś coś uda mi się popracować przed następnymi filmikami. Tym niemniej teraz jeszcze chciałbym Państwa serdecznie zachęcić do, muszę sobie wcelować, o, do zasubskrybowania mojego kanału. Kto z Państwa jeszcze tego nie zrobił, będzie się tutaj pojawiać dużo ciekawych filmów poświęconych Krakowowi i, proszę Państwa, nie tylko Krakowowi, bo także na Małopolskę planuję się rozszerzyć. A zapraszam także jeszcze Państwa na mojego bloga pokrakus.wordpress.com, gdzie sporo ciekawych materiałów na temat Krakowa i Małopolski Państwo znajdą. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję Państwu serdecznie, przepraszam za wszelkie ewentualne niedogodności, no i zapraszam na kolejne filmy. Część druga jest poświęcona kopcu Wandy, część trzecia kopcu w Łuczanowicach. Dziękuję pięknie.